Dzień dobry, kochane. <laughs> Dzień dobry, witam, Justyna Krawczyk. Jak być szczęśliwą kobietą? Dzisiaj witam Was serdecznie z Krakowa. A, jest ogromna mgła, ale na szczęście, słuchajcie, jestem bardzo blisko miejsca, w którym dzisiaj prowadzę szkolenie, bo jestem w Krakowie z okazji szkolenia ze, mm, Zmieniamy sprzedawców superdoradców dla marki Kapal. To już dwudzieste dziewiąte szkolenie, jakie prowadzę <clears throat> dla tej marki w całej Polsce. Mm. A jak ktoś mnie troszeczkę chociaż tutaj zna i wie, o co chodzi, gdy patrzy na mnie, <laughs> to wiecie, jak ja mam ogromny kłopot z tym, żeby, <laughs> żeby spać po prostu poza, poza domem. No chyba że to są wakacje z moją rodziną, to jest zupełnie inna um, kwestia. Natomiast no, takie, takie wyjazdy po prostu mi nie służą, ale wiecie, to jest to, o czym mówiłam w poprzednich, fil- w poprzednich filmach, kochane, że dzisiaj to jest osiemdziesiąt procent mojego życia na tak, dwadzieścia procent, a tak naprawdę już mówiłam, że dziewiętnaście procent. To jest to, nad czym cały czas pracuję. I nie zgadzam się na takie stwierdzenia, a coś za coś, trzeba zapłacić cenę. Okej, czasowo, coś za coś, jestem tutaj, bo to jest świetny projekt i mimo, że <clears throat> nie lubię wyjeżdżać i mam problem ze spaniem, to po prostu go biorę, robię najlepiej jak potrafię i, i się absolutnie na to zgadzam. Natomiast docelowo ja mam absolutną jasność określoną w sobie, słuchajcie, że będę chciała to zmieniać i żyć w stu procentach po prostu po swojemu. Kochane, dzisiaj ym, zasługujesz na szczęście numer sześć, szóste nasze spotkanie. Przypominam, że to jest listopadowe wyzwanie <clears throat> dla nas wszystkich. Dzisiaj szybko, słuchajcie, kochane, przechodzę do konkretów. Będę się starała naprawdę nie rozgadywać, ponieważ właśnie za chwileczkę widzę nawet tą galerię tutaj z, z okien, także na szczęście mam po prostu bardzo, bardzo blisko. Ale dzisiaj chcę konkretnie i do rzeczy, słuchajcie, o talentach. Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że każda z nas ma talenty. Każda z nas. Wiecie, jak to czasami jest. Ja talenty? Nie, ja nie mam do niczego talentu. Albo nie, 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 ja się do niczego nie nadaję. Nawet tak, kochane, nie mówcie. Myślę, że to jest skutek e, braku pewności siebie i takiej wiary w to przez wiele, wiele, wiele lat. Albo to słyszałyście, albo ktoś Wam o tym ciągle przypominał. To nie jest prawda. Każda z nas ma talenty, ja również, Ty również. Wszystkie, kochane, mamy talenty. Tylko pytanie po prostu, jak je odnaleźć, jak je określić. Mm. Tutaj podczas tych spotkań ja mówię oczywiście o swojej historii, o, o takich prawdziwych, e, prawdziwych rzeczach, natomiast również o narzędziach, które są bardzo pomocne do tego, żeby, no, żeby siebie po prostu odkrywać. Pamiętajcie, nie naprawiać, tylko odkrywać. Więc dzisiaj jak odkryć swoje talenty? Słuchajcie, jest coś takiego cudownego <clears throat> jak test Gallupa, czyli test, który pokazuje nasze talenty. Ja zrobiłam sobie rok czy dwa lata temu taki test i on bardzo wiele, bardzo dużo wniósł i zmienił w moim życiu. Ja zrobiłam sobie takie top five i na tym się po prostu zatrzymałam i na dzień dzisiejszy po prostu mi to wystarczy. Ale słuchajcie, to jest tak, że <clears throat> jak zrobicie sobie taki te- test talentów i wyjdzie Wam ta piątka takich po prostu Waszych najmocniejszych stron, to nagle znowu zaczynacie rozumieć i lepiej czytać siebie. To jest trochę tak jak z tymi, z tymi wartościami. I słuchajcie, ten test Ja dzisiaj będę tutaj przywoływała, nie wiem, czy jest z nami kochana Iza, Iza Antosiewicz. To jest cudowna dziewczyna, która się zna na rzeczy, zna się na talentach Gallupa. Ona pomoże Wam takie, <clears throat> może Wam pomóc, jeżeli będziecie chętne, żeby taki test, żeby ta, taki test wykonać, ale później bardzo ważne jest takie, żeby taki test i wynik tego testu po prostu bardzo dobrze zrozumieć i zinterpretować. Ja, słuchajcie, e, zrobiłam taki test dwa lata temu. Znajdziecie go, słuchajcie, na, e, w internecie, po prostu wpiszcie test Gallupa. On wtedy kosztował chyba jakieś dwadzieścia dolarów. E, robimy go w języku polskim, natomiast wynik przychodzi w języku, w języku angielskim. <clears throat> I teraz tak, ja zrobiłam sobie taki test, byłam bardzo ciekawa, e, bardzo ciekawa tego wyniku i co mi wyszło w pierwszej piątce. Już czytam. <laughs> Kto jest ciekawy, słuchajcie, jak zrobicie, to też się koniecznie podzielcie, jaki, jaki macie wynik. Pierwszy to jest Relator, dwa Significance, trzy Focus, cztery Strategic, pięć Self-Awareness, Self-Confident. Czyli taka osoba, ja, <laughs> dla której relacje są ważne, dla której poważanie mnie, mojej osoby, poważanie jest istotne. Focus, czyli dążenie do celu, ja tak to rozumiem. Strategic, no to takie strategiczne działanie do, do tego celu. Um, I self-confident to jest e, e, pewność siebie, ale taka pewność, że ja, ja przede wszystkim ja, kochane, wiem, wiem czego chcę i wiem dokąd, dokąd idę. I wiecie, i to jest niesamowite po prostu, bo jak ja dostałam te, e, te talenty, podobno są różne reakcje. Czasami myślimy sobie, o Boże, to jest o mnie, nie, nie podoba mi się to, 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 to. Ja miałam to szczęście, jak że zobaczyłam te talenty, to pomyślałam sobie, super, ja po prostu mam wszystko. Mm, co jest mi potrzebne do tego, żeby żyć po swojemu <laughs> i spełniać swoje marzenia i iść do przodu. Ten relator, słuchajcie, czyli taka osoba, dla której relacje są ważne, dla mnie była po prostu zupełnie niezrozumiała, bo ja miałam, słuchajcie, tyle historii, jeżeli chodzi o relacje i o złe relacje, szczególnie niestety z kobietami, że pomyślałam sobie, że to jest niemożliwe po prostu, żebym ja była taka nastawiona na, na budowanie tych relacji, ale później, bo ja się zapisałam też na taki coaching, żeby zrozumieć, miałam trzy takie sesje coachingowe, żeby zrozumieć dokładnie te, te swoje talenty, te swoje mocne strony, ale również, żeby wiedzieć, jak je wykorzystywać, to ja zrozumiałam, że ten relator to nie jest tak, że wszyscy i po prostu ja wszystkich kocham i ze wszystkimi mogę się dogadać. Wręcz przeciwnie, słuchajcie, to było niesamowite, że ze mną to jest tak i faktycznie to jest taka prawda, <laughs> którą sobie uświadomiłam, że jak ktoś dla mnie jest ważny, to jest po prostu ważne, ja będę o tę relację dbać i po prostu jest bardzo głęboko w moim, w moim sercu. Ale jeżeli z kimś mi nie jest po drodze, albo czuję po prostu, że ta osoba niedobrze mi życzy, <clears throat> to ja potrafię po prostu postawić bardzo, bardzo wyraźne granice. Okej, i myślę, że to jest fajne. Natomiast e, później, słuchajcie, to też było niesamowite. Izunia, daj znać, kochana, czy tutaj jesteś. Ja tutaj później oznaczę Izę. Pamiętajcie, że to jest taka osoba, która Gallupem się po prostu zajmuje. Dzień dobry, Ewelinko, kochana, ty codziennie tutaj jesteś, witam Cię serdecznie.
Iza jest taką osobą, która absolutnie jest, po prostu jest, jest właśnie utalentowana. Ma talent po prostu do, do, do tych relacji, do spotykania się z kobietami i odkrywania po prostu tych mocnych e, stron. Pamiętajcie, każda z nas je ma, ale też jest taką osobą, która nie tylko przeprowadzi Was przez test, ale mm, również zinterpretuje. E, <laughs> ja też mam relator, no widzisz, kochana, ja mam na pierwszym miejscu, po prostu tego się nie spodziewałam, ale później zrozumiałam w momencie, kiedy, e, kiedy <clears throat> dokonałam interpretacji tego, tego talentu. Mm, więc Izo możecie robić też taki coaching. Ja myślę, że to jest po prostu szalenie odkrywcze. Ja nie będę przechodziła, słuchajcie, bo to nie jest dzisiaj najistotniejsze przez te wszystkie moje e, e, talenty, ale chcę Wam powiedzieć, że ta świadomość po prostu, po pierwsze, że mamy te talenty, jakie one są, gdzie możemy je wykorzystywać, jest po prostu absolutnie numer jeden. E, A drugim e, takim szalenie cennym e, przekazem, jeżeli chodzi o te testy i o te wyniki, to jest to, że każdy talent ma swoje plusy i minusy, każdy ma swoją jasną i ciemną stronę. Ja myślałam sobie, Boże, po prostu jaką to można mieć ciemną stronę? Ale opowiem Wam w szybkim skrócie na podstawie mojego talentu numer trzy, czyli fokus, czyli wiecie, ja po prostu jak ja coś chcę, jak ja o czymś marzę, jak ja sobie coś wymyślę, to ja po prostu idę. I myślałam sobie, że to po prostu to, to, to jest taki super mocny talent i, i w zasadzie no to po prostu dobrze go mieć i on nie może mieć żadnych ciemnych stron. Ale później się okazało, że ma. I wiecie, to było dla mnie ogromne, ogromne zaskoczenie, bo a, pamiętam a, właśnie tę rozmowę i ten coaching na temat tego, tego talentu i okazało się, że ten talent, fokus, czyli takie dążenie absolutne do, do celu i koncentracja na tym, czego ja w życiu chcę, on jest oczywiście bardzo pozytywny i ma, jest bardzo taki silny i ten jest takim motorem napędowym do, do działania, ale ma też swoje ciemne strony, czyli na przykład mówi się o tym, że człowiek, który ma fokus w tych pięciu talentach, to jest człowiek, który idzie po trupach do celu. I jak ja to usłyszałam, pomyślałam sobie, ja po trupach to jest w ogóle niemożliwe, ja bym nikogo przecież nie wykorzystała, ani nikogo nie skrzywdziła. Do tego, <clears throat> żebym... <coughs> Też mam fokus, kochana, to tu mów, co tam jeszcze masz, może mamy wszystko to samo. E, <clears throat> e, właśnie, że ja bym nikogo nie, nie skrzywdziła, natomiast po trupach do celu, ja mówię nie, ja po trupach do celu na pewno nie. Natomiast później, jak się okazało, to, to, to było niesamowite, bo ja pamiętam, że ja mówiłam o tym przy, przy moim mężu, rozmawialiśmy oczywiście na ten temat i on tak patrzył na mnie z takim, z takim, no kochana, ty chyba rzeczywiście po trupach do celu. I ja pomyślałam sobie, Boże, przecież ja nikogo nie krzywdzę, nie, w ogóle nie, ale wiecie, to, nie, to, to właśnie chodzi o tę świadomość, bo to nie jest tak, że my będziemy wykorzystywać tylko i wyłącznie tych ludzi i, i do tego, żeby osiągać swoje cele, ale może się okazać, że przez zupełny przypadek po prostu o nich zapomnimy, bo jak ja, kochane, mam w fokus, to ja potrafię pracować po dwanaście godzin dziennie, zapominać w ogóle i o sobie, i o jedzeniu, i o dbaniu o siebie, ale zapominam też o innych. I to jest takie po trupach do celu, trochę w innym wymiarze niż nam się bardzo często wydaje. Więc kochane, znowu zachęcam, Iza Antosiewicz to jest po prostu w ogóle przede wszystkim tak cudna i fantastyczna kobieta. Wiecie, że ja takie kocham, po prostu uwielbiam. Tak, rozumiemy się, bardzo mocno się rozumiemy, ale to jest dziewczyna, która jest wyspecjalizowana absolutnie w Gallupie, w talentach. Pomoże Wam zrobić taki test, jeżeli tylko będziecie chciały. Ja uważam, że to każdy powinien wiedzieć, każdy powinien zrobić, ale później, żeby go też zinterpretować. Także ja tutaj później, kochane, przed, um, zanim pobiegnę po prostu na szkolenie, to jeszcze ją spróbuję tutaj o, o, oznaczyć. Eweli, ym, Izy nie ma, Ewelina jest. <laughs> Tak, absolutnie, kochana, bardzo, bardzo się cieszę. Natomiast już na koniec chciałabym Wam coś przeczytać. Taki cytat na, dzień, na dziś Briana Tracy z książki Nawyki warte miliony, która w ogóle uważam, że jest po prostu jedną z najlepszych książek, jakie można przeczytać. Uwielbiam. Jesteście? To słuchajcie. Czy wiesz o tym, że jesteś niezwykłą osobą, która ma mnóstwo talentów i niewiarygodnie duży, nieodkryty potencjał? Wszystko, co dotychczas osiągnęłaś w życiu, to tylko cząstka tego, do czego naprawdę jesteś zdolna, kochana. Mm, praktycznie nie istnieją żadne ograniczenia mówiące, że możesz coś zrobić i mieć, a także y, kim możesz być, z wyjątkiem takich, które narzucisz sobie własnym myśleniem. Przejmując pełną kontrolę, zbudujesz fundament, dzięki czemu w ciągu najbliższych lat osiągniesz więcej niż przeciętna osoba w ciągu całego życia. Kochane, yy, nie wiem jak wy, ja mam significant na, <laughs> na drugim miejscu, więc ja po prostu, wiecie, tą ważność i tą taką yy, chęć robienia rzeczy po prostu fantastycznych mam we krwi, ale ja się cieszę, słuchajcie, bo yy, nie poprzestaję na tym, co mam, chociaż y, ogromną umiejętność, y, którą zdobyłam na przestrzeni ostatnich lat, czyli taką uważność i docenianie to, y, czego mam, uważam, że to jest po prostu kluczowe i bardzo ją doceniam. Natomiast ten significant i taka chęć po prostu robienia rzeczy um, wyjątkowych dla siebie, dla świata, dla Was, kochane, po prostu napędza mnie do działania. A teraz już lecę zrobić <laughs> fantastyczne szkolenie dla marki Kapal, dwudziesty dziewiąty. Zmieniamy sprzedawców, superdoradców. Ściskam Was serdecznie z Krakowa. Dajcie znać, kochane, czy to było wartościowe, czy Wam się przyda. Jak zrobicie testy Gallupa, to dajcie znać, co Wam tam, co wam, co wam tam wyszło. Ja już uciekam. Widzimy się, kochane, w poniedziałek. Jeżeli uważacie, że to było wartościowe, udostępniajcie, komentujcie, zapraszajcie swoje koleżanki, przyjaciółki, znajome, żebyśmy ten listopad rzeczywiście wykorzystały maksymalnie. Cudownego dnia, do zobaczenia.